Cześć wszystkim, tu karlos1, a to następny odcinek ze Skywarsów. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc zacznijmy. Dobra, dzisiaj będziemy grać nową klasę. Jaka to będzie nowa klasa? Nowa klasa to jest kaskader. Co ma kaskader? Większość chyba już wie, bo większość może już mieć klasę, ale niektórzy, którzy nie wiedzą, co to jest kaskader, to kaskader ma takie jakby zbroję końską, które na 7 sekund możecie zrobić bardzo wysoki jump. Jeżeli będziecie się pytać, czy ja kupiłem to? Nie. Ja to wydropiłem, więc ja tu wam pokażę takie fajne zdjęcie. Możecie sami sobie zobaczyć, że wydropiłem. Razem z kolegą Endorskim robiłem sobie tutaj opening 100 dusz, bo tak jak widzieliście tam 153 to dropiłem dwa razy chyba po 50 dusz i jakimś cudem dropiłem klasę kaskada, więc dzisiaj sobie przetestujemy kaskadę, a szczerze mówiąc to było, nie wiem, tydzień temu. Jeszcze tak bardzo nie umiem grać tego kaskadera, więc dobra. Dobra, więc widzimy się na pierwszej arence. Dobra, jesteśmy na pierwszej arence, więc zacznijmy. Dobra, szczerze mówiąc kaskaderem bardzo słabo gram, bo szczerze mówiąc, wiecie, nowa klasa, pierwsza raz gram, więc jeszcze nie kupiłem do niego żadnych ulepszeń, bo trzeba najpierw przetestować, a później może ulepszenie tam zrobimy, więc dobra. Tu na razie mamy takie średni ekwipunek. Ale szczerze mówiąc, że klasę dropłem, to moja pierwsza klasa, która dropłem w życiu na Skywarsach. Bo szczerze mówiąc, nigdy nie dropłem żadnej klasy, nigdy. A tu patrzę, pyk, klasa. Ja zawsze, no bo zawsze pominam, bo jak zawsze robię jakiś tam opening dusz, no to zawsze tam omijam, a tu patrzę, lew. No i właśnie jak widzicie, właśnie taki długi skok, tak o, do 25 kratek, kurde, już jest jakiś typ, zostaw mnie! No, do 20 chyba 5 kratek możecie maksymalnie dać, więc ktoś tu jest, tu jeszcze nikt nie wychodzi. Ja sobie pójdę na jakąś skrzynkę. No tu trzeba właśnie uważać na HP, bo możecie szybko tracić hapsa. Bez tego odporności na upadek, bo jest ciężko. Nie no panie, no bądź takim miłym człowiekiem, nie strzelaj. No, oczywiście nie chcę być złym człowiekiem. Dobra, to pójdę teraz, nie, bo tu, o, do tej skrzynki. Hop, dobra. O, tu mamy lepsze już itemy.
Dobra, to już czekajcie, mogę to w sumie już usunąć to zdjęcie, dobra. Żeby tu dalej nie pokazywać. O, czekajcie, w sumie możemy spróbować. Opa! I elo. Ale oczywiście ma rakietę. No właśnie, jak będę używał rakietę albo flasha, trzeba to ostrożnie to zrobić, więc... O, ktoś tu gra Blaze'em. Chyba. Czy koleś idzie do mnie? Nie, nie idzie do mnie, dobra. Więc poszedł na dach. Użył chyba flasha, więc gratuluję pomysłowości. Tu jest typek, dobra. Więc spróbujmy tam pójść. Opa. Dobra. Zobaczmy przy okazji, co tam jest. Nie, słabe, dobra. No i właśnie zawsze co podwójny skok regeneruje się co 8 sekund, więc to jest bardzo fajne na przykład na ucieczkę. Albo kogoś zabić, wykończyć, więc bardzo to jest przydatna klasa. Czekajcie, nie, bo tu był przecież typ z łuku. Nie ma go. Może uciekł. A nie, bo tu... Aha, bo tu razem są. A, o. Ja sobie może poczekam. Nie no, w sumie. Dobra, zaryzykuję sobie, bo mam... Czekajcie, mam łuk, mam jedną strzałę, więc w sumie mogę spróbować. Właśnie, tu były jakieś strzały, bo nie patrzyłem się na strzałę. Są jakieś strzały. Dobra, zaryzykuję. Pójdziemy na nich. A właśnie, w następnym odcinku mam tego. Planuję... O kurde, co mnie bije? Panie, odejdź mi stąd. Co jest? Boże, jaki ty. O kurde. O, dobra, jeszcze żyję. Dobra, żyjemy. A! Zostaw! Zostaw! Nie, nie. Gaś się, gaś, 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 gaś. Kurde, nie idę. Jeszcze żyję. O, jaki jestem bogiem. Bóg życia. Pół na pół HP. Ej, idź pan. Zostaw mnie. Bo cię nie lubię. Sio. Dobra, nie mam co jeść. Aha, zapomniałem, bo jak gram kaskaderem, bo bardzo często jestem przyzwyczajony do tego Predatora i zawsze nic nie biorę żadnego jedzenia. Tu muszę brać jedzenie. Tego. Jeżeli chcecie, w następnym odcinku chciałbym wymyślić jakiś challenge, czyli na przykład, nie wiem, bez używania klasy, bez używania gadżetów, możecie wpisać mi komentarze proponowane, a ja chętnie poczytam wasze komentarze. Najlepszy komentarz przyjmę w następnym odcinku i może z tej okazji może zrobię, że nagram z kimś, który wygra ten konkurs, więc jeżeli chcecie, piszcie i może wygracie, ale nie jestem pewien, tak na 100%, tak się zastanawiam, bo jakby chcieli, bo ja bym tak chciał, to by już 100 osób by pisało nagraj ze mną, nagraj ze mną, więc na razie będę się zastanawiał. Jeżeli to będzie bardzo epicki pomysł, no to zrobię to. No kurde, wiesz co, nie musisz na mnie, musisz na mnie się fokusować, tak? No to masz, aport. O ty kurde. Uniknął moją strzałę, no to masz. No co za typ, no.
Czekajcie, żebym wiedział, ile mam strzał. O, daj mi strzałki, tak. O nie! Elo. Było z tobą miło grać. Ale ja postanowię dzisiaj odać, tak i elo. No wystaw się. No wystaw się. Nie chcesz? No to masz. Ja, centymetr. O Jezu! Nudności, nienawidzę tych nudności. Idę dam. No spoko, idę damy. <laughs> No jeszcze pół HP walczę se. I koniec dead. Nie koniec. Nie mam szans, żebym na pół HP z jednym klocku tu przeszedł. Nie ma szans. Nie dead. O! LOL! Jeszcze... A! Odejdź mi stąd! No nie! No i przyszedł się fokusować na dole. Więc widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence. Przedostatniej, bo szczerze mówiąc chciałbym tylko 3 arenki nagrać. Bo później, jak właśnie widzicie, trochę rzadko zaczynam coś nagrywać, ale wiecie, zaraz będzie koniec szkoły, trzeba wszystko poprawiać, więc postanowiłem to, że może odcinki będą co 3-4 dni, jeżeli dam radę, no to 2. Może jak dam radę, to zrobię ten weekend, albo następny, bo jeszcze są wolne, jakiś live, więc spokojnie, będzie też live. Dobra. Bez komentarza. Jeszcze powiedz, że mnie ten zabije, no to jest to normalnie, no dziękuję, adios. No to bardzo długa, długa arena, bardzo szybka. Jeżeli dam radę, dam radę. Jeszcze dam żyć radę. Idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd. Idź mi stąd, idź mi stąd. Ja, no, co? Przeżyłem, lol, lol, jeszcze raz, lol. Lol. Przeżyłem. O, damy mi tu kość, czekajcie, tu ma jaki? Kość na 3, a tu ma 3. No to w sumie tak różdżka jest lepsza. Bo ma jeszcze ten ogień, zawsze coś może dać. A właśnie jak zauważyliście, mam właśnie testera. Udało mi się zdobyć wczoraj testera. Uff, dobra, myślałem, że tego. Więc zobaczymy. Drugi raz będę testerem. Bo chcę być chociaż przynajmniej przez pół miesiąca testerem, jak ostatnio, bo ostatnio byłem też pół miesiąca testerem, no to teraz chcę też kolejne pół miesiąca, żeby dojść na roku. Nie wiem, czy pójdę szczerze mówiąc na pomocnika. Na razie chcę testera tego utrzymać. O nie, nie może będzie się teleportował na drzewie. Nie, nie, nie po... O no nie, no mówię ci po polsku, nie rozumiesz, Heniek, że nie chcę. Nie, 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 nie. Dopóki nie mam full HP, nie chcę z tobą bić. Aha, on też nie ma odporności na upadek typu. O kurde. A! Odejdź mi stąd! Odejdź! Opa!
Elo. No więc właśnie dlatego bardzo się przydaje ta klasa. Na przykład na te ucieczki. Bo nie trzeba tak długo czekać. Wystarczy te 8 sekund. O, panie. Normalnie laretasy. Dobra, szczerze mówiąc, tu miałem, aha, to jeszcze słabym jeszcze. Aha, motaj się na knokach czekać. Dobra. Tak, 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 tak. Chodź tu do mnie, tak, tak, no chodź. No nie bądź takim złym przyjacielem. Swoje tylko się teleport na drzewa. Nie ma szans. A, tak. Albo wiecie co, o. No i co? Nie ma. Zaraz daj mi tą skrzynkę, daj mi tą skrzynkę. A, dobra, dzięki. Albo czekaj jeszcze, czekaj, czekaj. Daj mi się jeszcze spojrzeć. Jeszcze chleb. Dzięki. Dzięki. Koleś, że pomogłeś. No nie buduj się. Żadnego budowania. Zero. Zero. Zostaw psik, nie wolno. Niedobry. O, chłopie, gratuluję. No chodź tu, nic ci nie zrobię. Plecy, kurde, wiedziałem, wiedziałem, coś tak czułem, że mi... O nie, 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 zostaw! O, jest to się pół HP straciłem. Witam, witam, witam. Człowieczku. Gdzie to jeszcze jedna osoba? Jeszcze została ta jedna osoba. Dobra, zjedz sobie jabłuszko. Ja sobie właśnie dlatego chciałem po skrzynkę, żeby mieć jedzonko. Ja to tu przygotuję. Abym nie miał teraz lagów, bo zazwyczaj po południu mam lagi dziwne. Czasami mi się zdarzy jakieś, nie wiem, że jak ktoś mnie wywali, no to powrócę, jakby artykuł. O, kurde, te efekty mi strasznie przeszkadzają. No, wyjdź mi stąd. Tym łukiem. Ciasteczko trzeba zjeść. O, nie, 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 elo. Aha. Ty, panie, jak teleportnąłeś. Patrz, chłopie, na moją sztuczkę magiczną. Chłopie, złodziej i uciekaj. I ukradnij A! Ale tego się nie spodziewałem. Dobra, coś tu były takie fajne przekąski. O właśnie, jak mówiłem, fajne przekąski znalazłem. Jeszcze nie mogę, dobra. O, jeszcze jedno. O, wy się tam bijcie, tak spokojnie. Ja tu sobie zobaczę, czy jest jakieś jedzonko. Ten co to musi być. Dobra, ja sobie zrobię taktyczne takie coś. Wtedy praktycznie nie dostajecie obrażeń. Ale za ogień dostajcie. Nie, może na drzewie jest koleś. Nie, myślałem, że jest na drzewie. Na drzewie? Nie. Teleportuje się na drzewo. O, widzę, że ktoś mnie ogląda, to witam. Dobra, ja uciekam stąd.
Dobra, zjemy sobie coś. Niech tu przyjdzie tak okręgu, tego ja go sknokam. Tak, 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 tak. I teraz. O kurde. O nie, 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 nie. O nie, chyba padnę. Albo? O, dobra, jeszcze żyjemy. Uf, uf, uf. O nie, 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 nie. Idź pan, idź pan, idź pan, idź pan, idź pan. Skok. Trzy hop. O, jaki żart. Dobra, płoń, płoń. Płoń. Nie wie, ej, on nie wie chyba, gdzie ja jestem. Ryzykuję. Elo? Elo, elo, elo. No zdechnij. Nie! O nie, idę. Co ja miałem? Aha, aha, złoty diabeł. Dobra, to teraz już wiadomo, dlaczego nie knokałem. Dobra, więc widzimy się już na ostatniej arence. Dobra, jesteśmy już na ostatniej arence. Zobaczymy, czy chociaż na tej arenie wygram. W jakimś drugim arenie, nie wiem, jakieś przeżyłem ledwo. Jeszcze przez ten błąd początkujący. Więc zobaczymy. 2, 5, 4, 3, 2, 1. Adios. Dobra, mamy teraz dobry ekwipunek, więc <laughs> chyba nie zdechniemy tak szybko. O, jeszcze zabijać myśli, strzałki, jeszcze przydałby mi się jeszcze łuki, byłoby ho, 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 jestem w domciu. Dobra, ale poczekamy chociaż na klasę. Tutaj chociaż, żeby jedną osobę zabić. Czekajcie, poczekajcie, o, dobra. I sio! Dobra, jeden poszedł. Teraz idziemy na drugiego. Panie chłopie, ze mną z łuku nie wygrasz. Aha, ten jakiś cudem nie zginął. I jeśli myślisz, że mnie trafi z łuku, to się grubo mylisz. Więc elo. No, mówiłem ci chyba elo. No, o kurde. Nic nie widzę, nic nie widzę i chyba dedam. O, lol. Szybko, szybko. Nie no, ja ten chyba, no, ten odcinek jest bardzo fartowny, jak widzę. Po raz drugi mam pół HP. Dobra, mamy marchewkę. Tutaj mam dzwonek Cornaldo, tu lepsze. Wiecie, co tu mamy? O, placuszek pieniowy. Szalotkę. A szczerze mówiąc, dzisiaj jadą szalotkę, więc... <laughs> O, czekajcie, bo tu był hełm. Dobra, jest hełm.
Odrzut 2, odrzut 2, ale tu mam większy odrzut, dobra. Chyba tu została jeszcze jedna osoba. O, ten Alusiak, o, witaj. Widzę, że to będzie 1 na 1. Bo przecież grałem z nim na głosem, więc pozdrawiam cię. Oczywiście Olek Siuk. Bardzo masz dziwny nick, szczerze mówiąc. Kurde, ale mam łuk. Czekaj, jak mam łuk. Łuk Infinity? Czekajcie, sprawdzę to. No dawaj. Aha, łuk Infinity, dobra, dzięki za podpowiedź. Dobra, to czekajcie, ja... O, do wyboru, szerszeń. Oczywiście, że wybieram szerszeń, lepszą broń ever. Dobra, panie, za 3 sekundy paszą wam. 3, 2, 1, o, 0. Adios. No, udało się. Pierwsza arena wygrana chociaż, więc udało się, szczerze mówiąc, przez te 3 bitwy. Dobra, więc serdecznie dziękuję za tego obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, żebyście napisali w komentarzu fajne jakieś challenge, najlepsze będę wybierał i może z wami nagram odcinek, więc powodzenia wam życzę i tyle, więc jeśli wam się spodobał odcinek ze Skywarsów, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dzięki, na razie, cześć!